Siema, z tej strony xFreddy, aktualnie znajduję się na moim serwisie na xdmc.pl. Zostawcie subika, łapkę w górze i dzwoneczek i oglądajcie materiał do końca, ponieważ co jakiś czas wyskakuje voucherek i kto pierwszy, ten lepszy. I w dzisiejszym odcinku sobie przetestujemy te parki. Na te parkach aktualnie nie ma ognia. <coughs> I na Discordzie jest ankieta, czy mają być te parki... Oj, makra nie włączyłem. Czy mają być te parki z ogniem, czy też bez, to po prostu w zależności od was, szanowni państwo, jak zagłosujecie, to po prostu taki będzie werdykt, tak? I zobaczymy, ile nam się uda wbić punkcików rankingowych. Dobra. I oczywiście wyzresowałem sobie statystyki, żeby nie było, że mam tam jakieś inne statystyki, jakieś kile śmierci. Po prostu zobaczymy, ile realnie podczas materiału jesteśmy w stanie sobie wbić, tak. Ej, no nie. Ale z niego noob, że ucieka sobie perłą. Nieważne, że zrobiłem to samo wcześniej, tylko różnica jest taka, że ja mogę, a oni nie. Dobra, on już jest martwy. No, plus 195, elegancko. Spawn, schowek W. Ej, nie mam pereł? Kurde, sklep. Trzeba kupić. Dobra, perełki kupiliśmy. A śnieżki trzymamy. Dobra, mam 11, dobra. Pasuje. Refire all. Mamy 1195 punktów, dobra, jakiś szufl. CLS, Gildii June. Dobra, i zobacz. Ej, laga ma! Kurde. Jakby wiedział, to bym go szybciej zmielił. Przynajmniej free punkty to są, nie? Dobra, dostał hita, uciekłem sobie panczałką. Całkiem fajnie. Klarowna. Zaraz będę musiał sobie śnieżki dokupić, nie? Ja sobie panczałką będę uciekał, żeby nie tracić sobie po prostu. O, zjadł sobie refa. Ja też zjem. Dobra, wjechał w nas. Dobra, teraz zaskoczył. 9 HP ma. 6,5. Nie, nie, rzucił tą perłę i mnie zabił, cholera jasna. 1129 punktów. Jak się mówi, głupi zawsze ma szczęście. I właśnie w tej sytuacji mu się napatoczyło i mnie zabił. Następnym, dobra, 9 koi. Mam nadzieję, że tego nam się uda zabić. Myślałem, że uda nam się go spanczować. 7,5. Kurde, i tak go teraz. 3,5. Ej, ale ładna perła. Kurde. Ale zgnojony został. No nie, no. Ciągle uciekają tymi perłami. Ile on ma HP tej?
Raz. 8. 5, 5 serc. On jest nasz. No nie, no znowu słaba, kurde, słaba perła. A ja pamiętam, jakieś takie ładne perełki strzelałem, to ludzie mówili, że mam jakiś skrypt na autoperły. Jeszcze mi powiedział, napisał, żebym się tak nie pocił. Przecież ja tak gram normalnie. Dobra, on nie ma już tego. On nie ma. Nie, zjadł koksa. Dobra, on chce uciekać przed nami, patrzcie to. No to co? No to co? Wchodzimy sobie w niego, jemy koksa. Wylewamy wodę, żeby nie mógł rozkopywać tak szybko, ani uciekać. Nie wiem, co on zjadł, padł mu hełmik, to w takim razie na koksie jest. Z tego wynika. No ale on już jest martwy w takim razie. Ja mam jeszcze jednego koksika. Sobie zaraz zjemy, żebyśmy sobie nie polizali. Ciekawe, z jakiego dostanę punktów. 118. Ja nie mogę mu pozwolić po prostu rozkopać tych bloków. Bo jak rozkopię bloki, to już będzie po prostu mógł wiać przed nami. A na to nie możemy pozwolić. Oj. Oj, oj, oj. Oj, plus 118. Piszemy do niego L-kę i idziemy na spawna. Dobra, więc lecimy sobie na następną deparkę. Ej, z tym ziomkiem Beseta jakbyśmy weszli, to naprawdę fajnie by było. Bo darmowy ranking, kurde, ej, on jest lepszy trochę. I też co zjadł refa. Ra, ra, ra. Perła. Na plecy. Kurde, ciekawe ile miał HP, że tak wiał przede mną. No i zobacz, ja od razu po mnie to też sobie zjem, żeby mieć większą regenerację. 10 serc ma. 7. No nie no. I tak uciekają tymi perłami, cholera. O, se zjedz, to ja też to zjem, no naprawdę. Nie ma sprawy, wariacie. Wariaty meduzy. 6,5, mam więcej od niego. Poliżę. Nie, pół serca. Zestrefował mnie na koniec, dlatego umarłem. Sort 1, kurde belemole. Nie. Dobra, RCM 1651, jakbyśmy jego zabili, to byśmy wyszli na bardzo duży plus. Ja nienawidzę ludzi. Ej, dwie perły zmarnowałem. Ej, on nie zjadł refa, czy mi się wydaje? No, ej. Mieliśmy tyle samo HP. Ty, zobacz, wpieprzył refa i zrobił wjazd we mnie od razu. No nie, musimy sobie jeszcze jednego zjeść. Dobra. Mogę SS-a mi napisał tej. Nie ma. Myślałem, że... Kurde, ale zwarzywiłem.
Naprawdę. Koksa! No nie, no tragedia. Dobra, chyba już mu koksik minął. Coś mi dupę truł, czy może SS-a. I no nie, no teraz będzie uciekał jak najgorsza cienizna serwerowa. No i patrz, co on robi, no naprawdę, no. No przecież on nie ma w ogóle godności w sobie, no przecież tacy ludzie powinni mieć bana, naprawdę. Ładuję go z puncha, znaczy z Power 5. Żeby nam za daleko nie odskakiwał po prostu, jak go ładujemy. Pa. 5 serc. Na morale musimy bardzo mocno wpływać. I pa, i teraz, kurde, za szybko łuk puściłem. 5,5. Teraz jest nasz. Tak jest. Polizał, Elka. Lecimy sobie na następną teparkę. I z Mulsonek żeśmy się tepnęli. A i oby się bił do końca. Co za dwie pery zmarnowałem na niego. Dobra, to jest tylko formalność. 5,5 ma. Ej, kurde, nie udało mi się punchnąć. Ej, po co on się podał tą wodą? Ej, teraz noszenie wiaderek, jak nie ma miecza z fajerką, to nie ma sensu. Oj, plus 83. Lecimy sobie na tę pareczkę i kogoś tutaj... Dziecinny czat. Ja będę stopował i zobaczymy. Tylko on ma full HP, sobie zjem refa, pozwolę zjeść. I on mi pozwolił refa na spokojnie zjeść tej. 9 serc. Punch. Kurde, nie trafiłem gnoja. Nie no, z nim to będzie po prostu... No, co on zjadł refa, chyba. Dobra. To ja nie będę jadł. Bo to nie ma sensu. 10 HP ma, czyli on zjadąc refa, to żeśmy go przekopali. Ej, on je refy, ja mam tak więcej HP od niego. Dobra, plus 64. Jak wam się spodobał taki materiał, to wiecie co robić. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, hej.